Czy manifestacja S P jest możliwa? Czy można zamanifestować jakąś konkretną osobę? Cześć kochani, witam Was dzisiaj właściwie już w kolejnym filmie, dlatego że jeden nagrałam, ale dostałam od Was takie ciekawe pytanie, na które myślę, że już odpowiadałam, ale postanowiłam, że pochylę się znowu w tę stronę i powiem Wam pokrótce, czy manifestacja S P jest możliwa, czy można zamanifestować drugą osobę, relację z tą osobą, poprawienie relacji z daną osobą. I odpowiedź jest znowu jednoznaczna, oczywiście, że tak. A dzieje się tak, ponieważ świat jest wyobrażeniowy, ponieważ jesteście świadomością, która doświadcza siebie w tym świecie ziemskim, doświadcza różnych rzeczy i wybiera, czego chce doświadczyć. Każdy z nas jest czegoś świadomy zawsze. Zawsze jesteście świadomi, że ktoś Was lubi bądź nie lubi, ktoś za Wami szaleje, ktoś Was nie znosi, ktoś dla Was jest zawsze dobry, bądź też nie. Zawsze jesteście czegoś świadomi i macie jakiś obraz tej osoby w swojej głowie. I zawsze też macie jakieś myśli, jakieś postrzeganie czegoś, w tym przypadku osoby właśnie. Stąd nie jest to też żadna manipulacja, od razu to tutaj wyczyśćmy, bo zawsze o czymś myślicie i musicie coś jakoś postrzegać. To od Was zależy, co o kim myślicie. I świat zewnętrzny, który jest wtórny tak naprawdę zaraz po, po tym świecie wyimaginowanym, powiedzmy, po tym świecie mentalnym, który mamy w naszych głowach, ten świat zewnętrzny odbija nam to, o czym myślimy, co uznajemy za prawdę. Tutaj odsyłam Was u góry, gdzieś się znajdzie odnośnik do filmu, jak ludzie odbijają nam wasz, właśnie nasze przekonania, nasze myśli, ale tak możemy zamanifestować każdą relację. Dlaczego? Dlatego, że mamy bezpośredni wpływ na ludzi, na nasze doświadczenie i wybieramy nasze doświadczenia. Jesteśmy świadomością, która właśnie chce się doświadczać. Jesteśmy w tym ciele, ale nie jesteśmy, słuchajcie, tak naprawdę tym, kim myślimy, że jesteśmy. Wydaje nam się, że e, jesteśmy uwięzieni tutaj w świecie zewnętrznym i my jesteśmy zależni od tego, co się dzieje w naszym życiu, ale tak naprawdę to, co się tam dzieje, jest zależne od tego, co się dzieje tutaj i tutaj. I nieważnym jest, kto jest tą osobą, którą chcecie zamanifestować, dlatego że jesteśmy też połączeni jednym umysłem i czy chcemy, czy nie, zawsze będziemy na siebie oddziaływać. I na pewno już mieliście niejednokrotnie coś takiego, że pomyśleliście o kimś, ktoś się odezwał, Pomyśleliście, że jakiś ktoś dla Was będzie i taki był. Zauważcie, że zawsze, gdy o kimś coś myślicie, on właśnie w taki sposób Wam się przejawia. Nigdy nie jest tak, że kogoś nie znosicie, po prostu naprawdę czujecie, że nie możecie znieść tej osoby i ta, ta osoba jest dla Was bardzo zła i niedobra, a ta osoba jest dla Was rzeczywiście dobra. Tak się nie dzieje i tak samo jest w drugą stronę. Często jesteście przekonani, że ktoś po prostu totalnie Was uwielbia i jest dla Was zawsze łaskawy, dobry, pomaga Wam i dalibyście sobie wszystkie kończyny, słuchajcie, odciąć, że ta osoba zawsze dla Was jest w porządku, że zawsze jest pomocna i tak dalej. I ta osoba taka wtedy jest, bo jesteście przekonani, że tak jest. A świat jest złożony właśnie z tego, co utrzymujemy w swojej głowie świadomie, czego jesteśmy nauczeni, co przechwytuje nasza podświadomość też, czyli jakie nawyki myślowe mamy, w jaki sposób po prostu coś postrzegamy. Nasz świat jest wyobrażeniowy. Najpierw zaczyna się coś tutaj, a później dzieje się to na zewnątrz. Tworzą nam się z tego przekonania, jesteśmy o czymś przekonani, pewni i widzimy to w świecie zewnętrznym. Wydaje nam się, że najpierw zaczyna się to na zewnątrz, a później w nas, bo nie dostrzegamy naszego plonu, nie dostrzegamy tego, co zasiewamy w swojej głowie i że to ma właśnie tutaj swój początek w świadomości. W świadomości, którą każdy ma i każdy ma osobną tę świadomość, każdy ma tę swoją rzeczywistość wewnętrzną osobną, bo właśnie jesteśmy świadomością poza umysłem, poza naszymi myślami, nie jesteśmy sklejeni z naszym umysłem, nie jesteśmy też nawet naszym ciałem, słuchajcie, bo jak dam sobie odciąć rękę czy nogę, to ta ręka, nie mogę powiedzieć, że jest mną, tylko jest po prostu częścią mojego ciała, więc jesteśmy czymś zdecydowanie więcej i nie powinniśmy sobie tu umniejszać i myśleć, że jesteśmy tylko, wiecie, jakimś ludzikiem biegającym po ziemi. W nas drzemie ogromna moc, w każdym z Was, bo każdy ma swoją świadomość i może myśleć, o czym chce. I warto sobie to w końcu uświadomić, że tak jest i spojrzeć troszeczkę bardziej na swoje życie z zewnątrz, bardziej na chłodno i zauważyć pewne zależności. Kiedy coś się dzieje w życiu, kiedy właśnie doświadczam czegoś, czy to może narodziło się najpierw rzeczywiście w mojej głowie, czy ja rzeczywiście może jednak myślę, że nie wiem, mężczyźni są źli i zawsze mnie zdradzają albo nie myślą o kobietach poważnie. Jeśli ja tak myślę, to będę doświadczać takich osób, to będę doświadczać takich zdarzeń, które będą potwierdzać to moje założenie. Stąd jeśli chcemy zamanifestować jakąś osobę albo poprawić jakąś relację, niekoniecznie romantyczną, to może być ktoś z rodziny, mama, tata, czy znajoma, koleżanka, przyjaciel, czy nawet ktoś z pracy, kolega z pracy, szef i tak dalej. Zawsze, zawsze dotykamy zresztą też ludzi podczas każdej manifestacji.
bo zawsze ludzie są popchnięci do jakichś czynów, żeby coś nam dać, żeby coś się u nas zadziało, więc zawsze mamy wpływ na ludzi, moi drodzy, zauważmy też to. Ważne tylko zawsze mówię, żeby była to taka manifestacja przyjemna, wynikająca z miłości, z dobroci dla mnie i dla wszystkich wkoło. I żeby każdy na tym, słuchajcie, skorzystał i na końcu był po prostu szczęśliwy, bo nie chodzi nam tutaj o to, żeby kogoś ranić, dlatego że świat jest naszym lustrem, świat będzie nam odbijał to, um, czym jesteśmy, co o sobie myślimy i w momencie, kiedy chcemy kogoś skrzywdzić, powiedzmy, kiedy chcemy komuś, wiecie, czasami dopiec, sprawić, żeby ktoś się czuł źle, żałował, żeby mu się nie powiodło, to musimy się zastanowić, co się dzieje w nas, że coś takiego się w nas właśnie budzi. Tak więc każda manifestacja, jeśli chodzi o tak zwanego S P, jak to się mówi w tej społeczności, em, e, prawa założenia manifestacji tej konkretnej osoby, manifestacja tej konkretnej osoby jest zdecydowanie możliwa, ponieważ e, zawsze na siebie oddziałujemy i to od nas zależy, jak chcemy o kimś myśleć. E, I świat jest, tak jak mówiłam, wyobrażeniowy, plastyczny, zmienia się ciągle i dostosowuje się do naszego wnętrza, do tego, mm, co utrzymujemy świadomie w swojej głowie, co uznajemy za naszą obecną prawdę, z czym się utożsamiamy. Więc nawet jeśli dzieją się jakieś okoliczności kiepskie, to i tak nadal jest to możliwe, nieważne jakie to są okoliczności, świat sam to wszystko obróci dla nas i Wy nie powinniście zajmować się tym, jak to się stanie, dlatego że to nie jest Wasza robota. Waszą robotą jest jedynie przyjąć to wewnętrznie, ten nowy obraz, jaki chcecie zobaczyć w świecie trzy D. Ok, moi drodzy, i w dzisiejszym szybkim filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że pokrótce Wam tutaj to wyjaśniłam. Te treści są zawsze takie, wiecie, rozległe, bo tutaj można by gadać o tym i gadać. Tak więc jeśli macie jeszcze jakieś prośby, pytania, to piszcie w komentarzach i chętnie odniosę się do nich albo nagram właśnie film na jakiś temat, jeśli mi coś podrzucicie. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!